Przygotowaliśmy zestawienie dziesięciu modeli, które potencjalnie mogą stać się rynkowymi hitami z drugiej ręki w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Pośród nich znalazły się auta miejskie, kompaktowe, suwy i reprezentant klasy średniej. Na miejscu dziesiątym Peugeot pięćset osiem pierwszej generacji. Produkowany był w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące osiemnastego. Ceny zaczynają się od dwudziestu ośmiu tysięcy złotych. pięćset osiem pierwszej generacji przestał być aktualnym modelem w gamie Peugeota. Przed chwilą przedstawiono następcę, a to powinno pociągnąć jeszcze bardziej w dół ceny używanych Francuzów klasy średniej. pięćset osiem jest jednym z niedocenianych reprezentantów w swoim segmencie. Mechaniczne problemy właściwie sprawiają tylko wersje T H P, w których rozciąga się łańcuch rozrządu. Objaw to klekotanie. Usterka dotyczy także jednostki jeden sześć V T I. Mocny punkt Peugeota stanowią z kolei turbodiesle dwa zero H D I, które zresztą stanowią trzon oferty aut z drugiej ręki. Mają kilka wersji mocy, ale wszystkie pracują bardzo cicho, kulturalnie i są oszczędne. Do wyboru dwie wersje nadwoziowe, sedan i kombi oraz podwyższona odmiana R X H z napędem przednim lub cztery na cztery. Wtedy ma hybrydowy zespół napędowy oparty na turbodieslu dwa zero H D I, plus za wysoką jakość wykonania i przepastny bagażnik w kombi pięćset sześćdziesiąt litrów. Na miejscu dziewiątym Chevrolet Cruze, produkowany w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące szesnastego. Ceny zaczynają się od dziewiętnastu tysięcy złotych. Aż trzy wersje nadwoziowe, pięciodrzwiowy hatchback, sedan i kombi, z których każda oferuje więcej niż zadowalającą ilość miejsca dla podróżujących, a kombi aż pięciusetlitrowy bagażnik. Ciekawie zaprojektowaną deskę rozdzielczą wykonano z gorszą precyzją niż u niemieckich konkurentów. Czasami zdarzają się awarie wyświetlaczy i układu klimatyzacji. Nie można narzekać na wyposażenie i wybór wersji silnikowych. Polecane są zarówno wolnosące silniki benzynowe jeden sześć i jeden osiem, także z fabrycznym L P G i wzmocnionymi gniazdami zaworowymi oraz diesle od włoskiej firmy V E dwa zero o mocy stu dwudziestu pięciu koni, stu pięćdziesięciu koni i stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych. Później do oferty dołączył znany z Opla Astry jeden siedem V C D I oraz jeden cztery Turbo. Pokrewieństwo z Oplem działa tylko na plus, bo niektóre części nawzajem do siebie pasują. Chevrolet jest przy tym od niego sporo tańszy. Na miejscu ósmym Peugeot dwieście osiem, produkowany od dwa tysiące dwunastego roku. Ceny używanych zaczynają się od dwudziestu sześciu tysięcy złotych. Miejski Peugeot zbiera pochwały za wysoką jakość wykonania wnętrza, ale tylko w wyższych specyfikacjach wyposażenia. Posiada ciekawą i przyjemną w obsłudze deskę rozdzielczą z miniaturową kierownicą, ładną sylwetkę i dopracowane silniki wysokoprężne jeden cztery i jeden sześć H D I.
Benzynowe jednostki również nie są złe, ale miewają problemy z napinaczami łańcucha rozrządu, a wersje jeden sześć T H P lub G T I mają także problem z osadzającym się na zaworach nagarem. Gama obejmuje trzycylindrowe silniki jeden zero oraz jeden dwa oraz czterocylindrowe silniki jeden cztery i jeden sześć. dwieście osiem występuje jako trzy- lub pięciodrzwiowy hatchback. Kombi zostało przekonstruowane na crossovera i oferowano go pod nazwą dwa tysiące osiem. Typowe przypadłości tego modelu to stukające na progach zwalniających zawieszenie i niezbyt precyzyjna skrzynia biegów. Miejsce siódme. Mercedes klasy A W sto siedemdziesiąt sześć. Produkowany w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące osiemnastego. Ceny używanej A-klasy zaczynają się od czterdziestu ośmiu tysięcy złotych. Schodząca, trzecia generacja klasy A jako pierwsza przestała przypominać mikrowana. To klasyczny kompakt o niezbyt przestronnym wnętrzu i ograniczonej widoczności z uwagi na małe szyby. Nowszy model również poszedł tą drogą. Wnętrze urządzono w sportowym stylu. Można liczyć na jakość wykonania godną klasy premium. Mercedes określał mianem A-klasy wyłącznie pięciodrzwiowego hatchbacka. Sedana i kombi nazwał C L A, a zbudowanego na nim crossovera G L A. Auto powstawało we współpracy z Renault i przejęło od niego bazowe silniki wysokoprężne. Pod maskami wersji A sto sześćdziesiąt C D I D i A sto osiemdziesiąt D pracują francuskie konstrukcje jeden pięć C D I. Dopiero mocniejsze silniki stanowią autorskie konstrukcje Mercedesa. Benzynową gamę otwiera A sto sześćdziesiąt z silnikiem jeden sześć i mocy stu dwóch koni mechanicznych, a zamyka A czterdzieści pięć A M G o mocy trzystu sześćdziesięciu lub trzystu osiemdziesięciu jeden koni mechanicznych. Obecnie u dealerów trwa wyprzedaż podemonstracyjnych aut z minimalnym przebiegiem. Miejsce szóste. Kia Ceed drugiej generacji. Produkowany w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące osiemnastego. Ceny takich samochodów na rynku wtórnym zaczynają się od dwudziestu sześciu tysięcy złotych. Przedstawiony w naszym zestawieniu Ceed drugiej generacji wreszcie stał się autem wykończonym na europejskim poziomie. Można było go kupić jako pięciodrzwiowego lub trzydrzwiowego hatchbacka, ten nazywał się ProCeed, oraz kombi. To kolejny samochód, którego polecamy z dieslem. Najlepiej rozejrzeć się za jeden sześć C R D I, bo oprócz niewielkiego spalania i znikomej awaryjności jest po prostu dynamicznym źródłem napędu. Benzynowe Kie początkowo miały wolnosące silniki jeden cztery, jedyny z pośrednim wtryskiem paliwa, oraz silniki jeden sześć. Po liftingu w dwa tysiące piętnastym roku dołączył do nich turbodoładowany jeden zero T G D I o mocy stu i stu dwudziestu koni mechanicznych. Oferowano także wariant usportowiony z dwustuczterokonnym silnikiem jeden sześć T G D I. Ceedy coraz częściej zalewają ogłoszenia, a sporo ofert pochodzi od prywatnych właścicieli.
Miejsce piąte. Alfa Romeo Giulietta, produkowana od dwa tysiące dziesiątego roku. Ceny używanych zaczynają się od dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Mówi się, że dzięki Giulietcie Alfa Romeo wróciła do wysokiej formy. Coś w tym jest, bo to model wolny od poważnych usterek. Jeśli coś się psuje, to elektryka, a dokładniej wiązka przewodów prowadzących do tylnej kanapy. Przestaje działać start and stop, nie domyka się klapka paliwa. Wszystkie silniki Giulietty mają turbodoładowanie, a skrzynie sześć biegów, niezależnie od rodzaju. Za mniej awaryjne uchodzą automaty o oznaczeniu T C T. Przekładnie manualne przy wyższych przebiegach zaczynają wyć. Wybór jednostki napędowej zależy od preferencji właściciela. Silniki nie sprawiają częstych problemów. Jedynie sporadycznie zdarzają się przypadki uszkodzenia modułu sterującego systemem Multi-Air, na przykład w jeden cztery turbobenzyna o mocy stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Nie oferowano wersji cztery na cztery ani innych wariantów nadwozia niż hatchback pięciodrzwiowy. Na miejscu czwartym Dacia Duster pierwszej generacji, produkowana w latach dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące siedemnastego. Ceny używanych Dacii zaczynają się od dziewiętnastu tysięcy złotych. Sukces Dustera na rynku pierwotnym nie wziął się znikąd. Samochód zaoferował przestronne wnętrze, duży prześwit, dwadzieścia jeden centymetrów i bojowy wygląd w rekordowo niskiej cenie. W dwa tysiące trzynastym roku w ramach modernizacji przeprojektowano deskę rozdzielczą i poprawiono jej skandaliczną do tej pory jakość wykonania. A także dodano nową jednostkę jeden dwa T C E o mocy stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Dzięki niej Duster w końcu stał się całkiem dynamicznym suwem, bo wcześniej do dyspozycji był tylko paliwożerny jeden sześć szesnastozaworowy, także z fabrycznym L P G lub diesel jeden pięć D C I o mocy od osiemdziesięciu sześciu do stu sześciu koni mechanicznych. Wszystkie silniki poza jeden sześć L P G można było zestawić z wydajnym napędem cztery na cztery. Usterki uterenowionych Dacii wynikają z niedostatków wykończeniowych. Pękają szyby, przestają działać wskaźniki oraz niedopracowania manualnej skrzyni biegów, która zgrzyta. Na miejscu trzecim Opel Astra cztery o oznaczeniu J, produkowany w latach dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące piętnastego. Ceny używanych Opli zaczynają się od dwudziestu sześciu tysięcy złotych. Opel Astra przyzwyczaił nas do tego, że wszystkiego ma dużo, zarówno w wersji silnikowej, jak i nadwoziowych. Te obejmują trzy i pięciodrzwiowe hatchbacki, sedana, kombi i kabrioleta sprzedawanego pod nazwą Cascada. Astra J uchodzi za jednego z najlepiej wykonanych współczesnych Opli. W wyposażeniu niektórych aut znalazły się takie opcje jak system doświetlania zakrętów A F L lub pakiet FlexRide, zmieniający ustawienia napędu. Bazowe Astry mają pojemność jeden cztery i jeden sześć.
a O P C dwa zero dwieście osiemdziesiąt koni. W zależności od wersji mogą mieć lub nie mieć turbodoładowania oraz posiadać pośredni albo bezpośredni wtrysk paliwa. Najlepszy wybór to jeden cztery turbo. Jest dynamiczny, trwały i akceptuje zasilanie gazem. Oferta diesli obejmowała jednostki Fiata jeden trzy i dwa zero T D C I, czyli Multijet, oraz jeden siedem C D T I od Isuzu. Najsłabszy z nich często zużywa olej. We wszystkich z kolei szybko pada koło dwumasowe. Przypadłość znana także w mocniejszych wersjach benzynowych. Na miejscu drugim Renault Captur, produkowany od dwa tysiące trzynastego roku. Ceny używanych zaczynają się od trzydziestu tysięcy złotych. Crossover Renault odniósł rynkowy sukces. Klientom nie przeszkadzały niezbyt mocne silniki i brak napędu cztery na cztery. Polubili modną sylwetkę, kolorowe wnętrze i ciekawe rozwiązania, takie jak zdejmowana tapicerka foteli i przesuwana kanapa. A dzięki temu rozwiązaniu pojemność bagażnika Captura waha się między trzysta siedemdziesiąt siedem a czterysta pięćdziesiąt pięć litrów. Pod maską Captura ulokowano benzynowe jednostki T C E o pojemności zero dziewięć R trzy i jeden dwa R cztery. Pierwsza z nich nie pracuje zbyt przyjemnie i ma dużą turbodziurę, a także miewa nieszczelności układu chłodzenia. Turbodiesle to jeden pięć D C I o mocy dziewięćdziesięciu i stu dziesięciu koni mechanicznych. Są już wolne od problemu z panewkami, bardziej prawdopodobne są w nich awarie filtrów D P F. Choć to dość młody samochód, wielu użytkowników denerwują postukujące elementy wnętrza i zawieszający się system multimedialny. Na miejscu pierwszym naszego zestawienia Toyota Auris drugiej generacji, produkowana w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące dziewiętnastego. Ceny używanych Aurisów drugiej generacji zaczynają się od dwudziestu siedmiu tysięcy złotych. Niebawem Auris drugiej generacji ustąpi miejsca nowemu modelowi, w którym producent przywrócił go do nazwy Corolla. Samochód zyskał dobre opinie głównie dzięki rozpowszechnieniu w nim napędu hybrydowego, znanego z Priusa. Ma go co czwarty wystawiony Auris. Napęd ten stanowi połączenie silnika spalinowego o mocy dziewięćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych z elektrycznym o mocy osiemdziesięciu dwóch koni mechanicznych, co daje łączną moc stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych. Hybrydowy Auris realnie spala około pięciu litrów na sto kilometrów w mieście i siedmiu na sto kilometrów na autostradzie. Napęd trafił zarówno do hatchbacka, jak i do kombi, które nazwane jest Touring Sports i posiada bagażnik o pojemności pięciuset trzydziestu litrów. Hybrydowy Auris, jak i samochody z dieslem dwa zero D cztery D i benzynowym jeden sześć Valvematic otrzymały z tyłu zawieszenie wielowahaczowe. Słabsze odmiany jeden trzydzieści trzy i jeden cztery D cztery D belkę skrętną. Użytkownicy skarżą się na niską jakość powłoki lakierniczej i kiepsko wykończone wnętrze. By nie pominąć naszych nowych filmów, kliknij na subskrybuj.